Tematem dzisiejszego filmu będzie upadłość konsumencka, pięć pułapek. Pierwsze dwie pułapki będą związane z niewłaściwym wyborem kancelarii, bo zdecydowanie odradzam ubieganie się o upadłość konsumencką samemu, czyli bez fachowej pomocy. Pułapka pierwsza to cena usługi. Unikaj zarówno kancelarii bardzo tanich, jak i tych bardzo drogich. Przeprowadziłem kilkaset upadłości konsumenckich. Znam wiele bardzo różnych sytuacji. Wiem, ile potrzeba pracy na przygotowanie i opracowanie takiego wniosku w sposób fachowy. Według dzisiejszych stawek, według i procedur, które obowiązują przy upadłości konsumenckiej, oceniam, że normalny wniosek, czyli jeżeli nie zawiera usług dodatkowych, koszt powinien wahać się mniej więcej od czterech do ośmiu tysięcy złotych. Oczywiście sprawa sprawie nierówna, dlatego mówię o tym przedziale. Powinno to się zamknąć. Każdą sprawę, jeżeli dotyczy stricte przygotowania i opracowania wniosku o upadłość konsumencką i nie bierzemy pod uwagę usług dodatkowych, które mogą wystąpić, każdą sprawę jestem w stanie przeprowadzić w tym przedziale kwotowym. I tak powinno to wyglądać na rynku. Zdarzają się jednak w internecie oferty tego typu. osiemset złotych za wniosek o upadłość konsumencką. No fajnie, że tak tanio, ale czy byliby Państwo zainteresowani zakupem Jaguara nowego za pięćdziesiąt tysięcy? No musi to być jakaś ściema. Albo samochód jest kradziony, albo z Jaguarem ma niewiele wspólnego poza nazwą. Podobnie jest z wnioskiem o upadłość konsumencką. Sądzę, że do dobrego przygotowania wniosku potrzeba około dwudziestu godzin. Nie liczymy tego, ale wchodzi w to, w skład tych czynności przede wszystkim diagnoza sprawy, czy na pewno upadłość konsumencka jest dobrym rozwiązaniem, zbieranie dokumentów, rozmowy z klientem, później tworzenie wniosku. U nas jeszcze jest podwójna weryfikacja, czy wszystko się zgadza. Czyli w zwykłej sprawie nie może to się zamknąć mniejszą ilością godzin niż dziesięć, zwykle więcej. Więc przelicz sobie to, te osiemset złotych Jeżeli takie są rzeczywiście kwoty, bo takie są w ogłoszeniu, ale być może później one rosną, sześćset osiemset złotych przez ilość godzin wyjdzie Ci, jak marna jest to usługa. Trzeba bowiem pamiętać, że dokumenty w sądzie zostają. Są czasem jakieś działania, które można wycofać, ale nie wniosek o upadłość konsumencką. Czyli jeżeli zostanie tam wpisanych do wniosku wiele głupot, czy zostaniesz jakoś tam <clears throat> zadenuncjowany, że coś złego zrobiłeś, co chciałeś, co powinieneś ukryć przed sądem, to niestety już tego nie wycofasz. Ten wniosek zostanie. Jest to bardzo ważna kwestia, ponieważ marnej klasy usługa albo bardzo źle wykonana usługa może to być, mogą konsekwencje tego gnębić się przez długie, długie lata. Szczególnie jeżeli znajdą się tam informacje, które absolutnie nie powinny się tam znaleźć. Albo po prostu zostanie zaniedbana jakaś istotna e, sprawa. Być może dałeś darowiznę mieszkania, nie wiedząc o tym, że no to jest zupełnie nieskuteczna przy upadłości konsumenckiej, jeśli nie minęło pięć lat. I zamiast otrzymać upadłość konsumencką, syndyk upomni się skargą, skargą pauliańską o to mieszkanie, więc zamiast oddłużenia stracisz mieszkanie, które wydawało ci się, że uratowałeś. Ale twój doradca o tym ci nie powiedział, bo co go to obchodzi. Przyznaję, że częściej spotykam usługi drogie lub bardzo drogie. Tak jak powiedziałem, bardzo profesjonalna usługa prowadzona przez kancelarię. No wiadomo, nie tylko my się zajmujemy upadłością, robimy to, staramy się robić to jak najlepiej. <clears throat> Jeżeli możesz zmieścić się w kwocie pięć czy sześć tysięcy, nie rozumiem, dlaczego chcesz płacić dwadzieścia lub trzydzieści, bo takie oferty też są na rynku. Nie gwarantuje to wcale bardzo dobrej usługi, ale na pewno jest ona bardzo droga. Zwykle za taką usługą stoi jakieś bardzo znane nazwisko w branży restrukturyzacyjnej czy, czy właśnie upadłościowej i płacisz za nazwisko, ale w żaden sposób nie poprawia to jakości Twoich dokumentów, czy w razie, jeżeli będzie Ci potrzebna pomoc dodatkowa tej osoby, to może też się okazać, że jest ona niedostępna albo ta pomoc w, w trakcie postępowania jest bardzo, bardzo droga. Druga pułapka również jest związana z nieprawidłowym wyborem kancelarii, która Cię będzie obsługiwać przy wniosku o upadłość konsumencką. Określiłem to tak. Bardzo dużo obietnic, mało pytań. Jeżeli właśnie spotkasz się z takim początkiem współpracy z daną kancelarią upadłościową, to absolutnie tam wniosku nie składaj.
Upadłość konsumencka stała się obecnie niemal powszechną usługą. Zajmują się tym rozmaite firmy. Nie jestem w stanie zliczyć, czy to są, no na pewno nie są to setki, już pewno wchodzi w tysiące, więc ci, którzy nie znają się na rzeczy, starają się pozyskać klientów kłamstwem. Znajdziesz takie ogłoszenia, takie reklamy. Oddłużamy w dwa dni, skuteczność dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent i do tego oczywiście landing page, wymyślone historyjki, absolutnie w to nie wierz. I pamiętaj o jednym, że zawsze na początku najważniejsza jest diagnoza. Powiem szczerze, że co najmniej połowa spraw, która trafia do mnie, to są klienci, którzy myślą o upadłości konsumenckiej, wychodzi na to, że ta upadłość albo nie ma sensu, albo nie można jej przeprowadzić teraz. Trzeba przygotować się, poczekać, wykonać ileś tam ruchów i ewentualnie dopiero wtedy zgłosić wniosek o upadłość konsumencką, albo wręcz absolutnie nie można tego robić, bo pogorszymy sobie sytuację. Kolejna rada, kolejna pułapka. Chcesz upaść? Nigdy nie stosuj darowizny. Zwykle jest tak, że kiedy wpadamy w problemy finansowe, to od momentu pierwszych kłopotów do decyzji o upadłości konsumenckiej oczywiście mija wiele czasu. Ale wtedy, w tym czasie, kiedy jednak możesz przewidywać, że być może upadłość konsumencka uratuje kiedyś Twoją sytuację finansową, to w tym czasie absolutnie wystrzegaj się darowizn. Syndyk jest zobowiązany do sprawdzenia wszystkich transakcji, które dokonałeś w urzędzie skarbowym, które przychodzą przez urząd skarbowy. No, tam są wszystkie odnotowane Twoje darowizny, czyli niewinna darowizna samochodu za dziesięć czy dwadzieścia tysięcy, który mogłeś normalnie, nawet jeżeli miał zostać w rodzinie, niby sprzedać komuś z rodziny, nie wzbudzałaby podejrzeń. Natomiast ta drobna, niewielkiej wartości darowizna może przekreślić Twoje szanse na oddłużenie. Kolejna bardzo ważna kwestia, jeżeli przymierzasz się do upadłości konsumenckiej, musisz się zastanowić, czy możesz w krótkim czasie, czyli w okresie najbliższych kilku lat, zostać spadkobiercą. Tu posłużę się przykładem z ostatnich miesięcy. Taką właśnie analizę, diagnozę robimy zawsze na początku. Pani, która do nas się zgłosiła, wyglądało, że wszystkie warunki są spełnione do upadłości, w pełni się kwalifikowała, został ten jeden jedyny. Czy może pani zostać spadkobiercą?
Według klientki było to mało prawdopodobne, aby w krótkim okresie, czyli w okresie upadłości i tej procedury, która trwa zwykle no, kilka lat, mogła stać się spadkobiercą, aczkolwiek jej matka, która mieszkała w Sopocie, dysponowała mieszkaniem, które miało wartość około osiemset tysięcy. Ale jak mówiła klientka, mama jest w świetnej formie i nie sądzę, żeby coś jej się mogło stać. Mimo wszystko uznałem, że jest to zbyt duże ryzyko, szczególnie że długi klientki przekraczały kwotę osiemset tysięcy. Czyli gdyby okazało się, że klientka wejdzie w upadłość i wtedy nastąpi zgon matki, to to mieszkanie weszłoby do masy upadłości, czyli zostałoby rozdysponowane, środki z tego mieszkania rozdysponowane pomiędzy wierzycielami. Namówiłem więc moją klientkę, aby ustaliła z matką zbycie tej nieruchomości na rzecz osób trzecich przed ogłoszeniem wniosku o upadłość konsumencką. Matka zgodziła się, trwało to trochę, bo to nie była taka prosta sytuacja. Przyjechała do Warszawy na akt i trzy dni przed aktem nieoczekiwanie zmarła. Jak widać, przypadki chodzą po ludziach. E, oczywiście musieliśmy odwołać całą akcję związaną z upadłością konsumencką. Niemniej jednak, gdybym posłuchał klientki, że jej matka jest w świetnej formie i na pewno w najbliższym czasie nie przeniesie się na ten inny świat, to mieszkanie wartości osiemset tysięcy poszłoby do wierzycieli, a tak zostało w rodzinie. Jest jeszcze jeden duży problem w procedurze upadłościowej. Wtedy, kiedy wchodzisz w to postępowanie, a masz trudną, trudny do sprzedania składnik majątku. Takim składnikiem majątku może być na przykład udział w nieruchomości, czy na przykład udziały w spółce z o o. Jest to Twój składnik majątku. Zadaniem syndyka jest spieniężyć tenże, a są to takie składniki majątku, które są bardzo trudno sprzedawalne. W związku z powyższym ta transakcja no, sprzedaży i przez to cały proces upadłościowy może niewiarygodnie się wydłużyć, szczególnie jeżeli syndyk jest nieporadny. Może tak się zdarzyć więc, że posiadasz jakąś tam jedną dziesiątą działki, dostałeś ją w ramach spadku, w ogóle ta, ten udział nie jest Ci do niczego potrzebny, no ale wchodząc w upadłość musisz to zgłosić. Jeżeli nie zbędziesz tego wcześniej, syndyk może mieć ogromne problemy ze zbyciem tego kawałka działki, przez to Twoja procedura z roku może się przeciągnąć nawet na trzy cztery lata.
Więc w takim wypadku bardzo wskazane jest, aby pozbyć się takich trefnych składników majątku przed złożeniem wniosku o upadłość konsumencką, ale pamiętaj, musisz to zrobić pod fachowym okiem. Jak widzisz, upadłość konsumencka to wcale nie jest taki prosty manewr, jak przekonują cię reklamy kancelarii upadłościowych. Można się często bardzo mocno wpakować, można bardzo znacząco pogorszyć swoją sytuację niż tą, którą miałeś przed zgłoszeniem się o upadłość konsumencką. Dlatego też przestrzegam przed przypadkowym wyborem kancelarii, której zlecisz napisanie takiego wniosku, a gdybyś był zainteresowany naszą poradą, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziesz pod filmem. Na każdy mail odpowiadam osobiście. Dziękuję bardzo.